Witam wszystkich. Dzisiaj 3 listopada. Chciałbym krótko opowiedzieć o odpajaniu cieląt oraz żywieniu w naszym gospodarstwie, jak kupujemy cielaki zakupione, jak to u nas wygląda oraz z dzisiejszego przewiezienia cielaków z kwarantannika do obory. Zapraszam serdecznie. Cielaki po przywiezieniu do naszego gospodarstwa trafiają na kwarantannik, czyli osobny budynek, który nie jest powiązany z oborą, czyli obiektem głównym w naszym gospodarstwie. Cielaki są odpajane tutaj grupowo, mają też dostęp do siana w tych żłobach, mają dostęp do wody, jest też sypane musli. Przed każdym przyjazdem też cieląt ściany są też bielone wapnem oraz jest robiona też dezynfekcja później wirkonem. No niestety zaburzenia trawienne, które następują po przywiezieniu, no niestety te ściany później tak na bokach wyglądają, bo zanim to wszystko cielak się przystosuje do mleka, do otoczenia, to niestety tak to wygląda, ale staramy się zawsze przygotować pomieszczenie jak najlepiej. Cielaki na pierwszy odchów dostają mleko z Polmasu. Akurat na tą grupę cieląt zastosowałem mleko z Polmasu i na pierwszą taką fazę odchowu po przyjeździe cielaki dostają mleko Red Power. One się też różni składnikami, ma wysoki poziom immunoglobulin, wysoka też zawartość białka 22%, tłuszczu 20%, zaś na drugi odchów idzie mlekowit. Tutaj jest zaś 20 białka, nie, 21 białka i 17 tłuszczu. Dodatkowo stosujemy musli Vima Kruszwica oraz sanowskie też musli. Tutaj też dostają suchy TMR-ek. Jest to takie musli trochę z takim siankiem, jak tu zobaczycie. One to teraz akurat dostają jeszcze z takimi różnymi dodatkami, więc tak to wygląda. Jeżeli jest konieczność po przyjeździe, bo to od razu też widać, że cielaki nieraz są takie śpiące, czy to tam gorączka jest, czy już jakieś choroby płucne po przywiezieniu, no to są leczone. Jeżeli cielaki są wyleczone i widzimy, że jest wszystko ok, następnie grupa cielaków jest właśnie szczepiona szczepionką raz i później drugi raz powtórka, po to, żeby zabezpieczyć się przed chorobami płucnymi. I właśnie dzisiaj te cielaki będą jechać na oborę, ale wcześniej też Dwa cielaki już wcześniej poszły na oborę, bo mieliśmy w tej grupie cieląt Jerseya, który był większy od nich i konkurencję niestety robił, więc daliśmy go na oborę z jednym cielakiem, żeby po prostu miał też towarzysza w boksie, w kojcu, żeby nie było mu smutno. I tutaj teraz resztę cieląt będziemy przewozić. Cielaki trafią dzisiaj do obory. Przygotowane są tutaj już kojce. Tutaj mamy dwa cielaki, o których wspominałem. One już dostają już troszkę śrutu i też troszkę mleka, żeby od razu nie schodzić. A tutaj są przygotowane boksy dla tych cieląt, które właśnie tutaj przyjadą z kwarantannika. Boksy są wyścielone, siano już jest przygotowane, więc tak to wygląda. Cielaki, które trafią tutaj z kwarantannika, będą dostawać jeszcze dodatkowo też jeszcze musli. Mleko zaś będzie lane już w korytka. Już nie będzie tutaj pojenia z wiaderkami, ze smoczkami, tylko bezpośrednio w korytka. Mają też oczywiście dostęp do wody i żeby nie robić im takiego szoku, zmiana paszy, żywienia, to dlatego będą stopniowo odchodzić będę od mleka, ale to będzie jakiś okres 2 tygodni takiego przejściowego żywienia, żeby już po prostu one dostawały wtedy sam śrut, bez mleka, no i paszę objętościową, czy to kiszonkę, czy siano, bo byki akurat tutaj mają zadawaną kiszonkę z kukurydzy, a dodatkowo właśnie cielaki będą miały jeszcze siano w tych żłobach, które tutaj widzicie. Więc bierzemy się do dzieła i będziemy transportować cielaki. Sprzęt przywieziony, przyczepka już stoi. Teraz będziemy robić załadunek na wózek i zobaczycie, jak to wygląda. Tego jednego. Cielaki załadowane. Teraz będziemy zamykać przyczepkę i jedziemy na oborę.
Jeszcze, jeszcze. Dobra. No, hej. No i cielaki wszystkie zeszły. Teraz je posortujemy. Cielaki są już pogrupowane. Tutaj mamy tego troszkę słabszego cielaczka. Zobaczymy, jak będzie tutaj z nimi się spisywał, czy nie będzie konkurencji. Tu już zobaczycie, siano sobie cielaczek je. No i tu mamy też grupkę tych czterech cielaków. No i tutaj jerseyek. I tutaj co te cielaki były wtedy szybciej już przywiezione. A tutaj mamy za chwilę też dostaną wody, wiaderko wody, tamte też. No i pewnie po południu, jak przyjdziemy do obory, to dostaną troszkę sirupu, trochę musli, mleka jeszcze, żeby troszkę przez te 2 tygodnie teraz schodzić już pomału z mleka, ale żeby też nie robić dla nich szoku takiego pod kątem żywienia. Tak to wygląda, jeśli chodzi o odpajanie, odchów i transport z kwarantannika tutaj na oborę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.